Jesteśmy na półmetku naszej trasy trzy D Miasto, a to oznacza, że czas na Gdańsk. Po dwóch udanych wydarzeniach we Wrocławiu i w Warszawie kierujemy się na północ, aby po raz kolejny zanurzyć się w fascynujący świat projektowania trzy D. Sprawdzona formuła, znakomici goście i doskonałe prelekcje. Tym razem przed nami Paweł Podwojewski opowie o roli koncepcji oraz realizacji nowej marki w branży hospitality. Dawid Prondziński zabierze nas w podróż po nagradzanych realizacjach utytułowanego studia architektonicznego Kwadrat. Magdalena Borowiak-Wróblewska podpowie, jak łączyć wiedzę projektową z praktycznymi rozwiązaniami. Boyan Petrov zdradzi kilka plotek o nowościach, które szykuje dla nas firma Chaos. A na koniec stand-up Tomka Skrzypka oraz losowanie nagród od naszych sponsorów. Do tego wszystkiego spotkania z przedstawicielami znanych firm, czas na networking, wymianę kontaktów z innymi architektami i projektantami. A to wszystko za bardzo uczciwą cenę. Za darmo. Tak jest, wstęp wolny. dwunastego czerwca, godzina osiemnasta. Stary Maneż w Gdańsku. Nie czekaj i zarejestruj się już dzisiaj.